Podobno ludzie zadowoleni ze swojego zawodu mówią, że idą do pracy, a ci niezadowoleni używają zwrotu idę do roboty. Nigdy nie widziałem większej różnicy, zważywszy, że dziewięćdziesiąt procent pracuje tam, gdzie pracować nigdy nie chciało. Niespełniony pisarz wystawia chemię w sklepowych półkach, muzyk bez pasji dorabia na korepetycjach z matmy, studentka weterynarii zapija smutki wódką na bezrobociu, a inżynier wychowany na klockach Lego kontroluje bilety w drugiej strefie. I tak wszyscy robią swoje. I ciągle słyszę, hej, przecież nie musisz tego robić, to tylko twoja decyzja. Chcesz coś zmienić? Zrób to. A zaraz potem życie i rzeczywistość wali cię po mordzie, mówiąc, chyba sobie kurwa żartujesz, masz kredyt na sto lat, siedź na dupie. Pracuję w agencji P R, która wymyśla różne rzeczy. Inaczej nie umiem tego nazwać, bo ani robimy reklamy, ani nie tworzymy czegoś od podstaw, tylko wymyślamy kurwa rzeczy. Tak naprawdę wszystko, co robimy, polega na kopiowaniu tego, co sprzedaje się na zachodzie, tyle że w polskiej taniej wersji. Podobno to kreatywna robota i być może taka jest, jeżeli przeglądanie YouTube'a i Face'a w celu inspiracji to szczyt kreatywności. Chciałbym im wszystkim przyznać się do swoich pasji, do mojej miłości do muzyki klasycznej, do hobby, jakim jest układanie puzli, do tego, że ronię łzy na filmach dla dzieci, ale nie mogę, bo nie jestem kurwa podłączony, nie jestem online. Żeby się dziś czymś podzielić, trzeba to opublikować, a nie powiedzieć. Jeżeli się gdzieś było, to trzeba to zamieścić i zlinkować, a nie pokazać na fotografii. Niby takie mileniasy, niby generacja X czy tam kurwa Y, tacy oczytani, obeznani, a jednak nieżyjący. Na pokładzie mamy między innymi Krzysia. Wszyscy wiedzą, że jest alkoholikiem, jak sam mówi, nie lubi ciapatych, jego córka nie chce utrzymywać z nim kontaktu, a do tego wszystkiego jest w długach, bo kiedyś po pijaku przelał wszystko, co miał na koncie, na konto Greenpeace'u. Nawet mi go nie żal. Mamy też Anię, lesbijka, feministka, właściwie to już faszystka. Jest tak prawicowa i konserwatywna, że gdyby mogła, to co weekend chodziłaby na brunch z Goebbelsem, wpierdalając wurcy przy akompaniamencie nut Wagnera. No jest jeszcze Zbyszek, zwany Mirkiem. To taki koleś, który żyje memami, internetem, kwejkami i innym gównem. Cytuje teksty komików albo kabareciarzy, jak ma coś opisać, to mówi, że to był poziom over nine thousand, a jak coś było śmieszne, to zamiast się zaśmiać, mówi X D albo L E L. Paradoksalnie jest z nim większy kontakt niż z resztą bandy tych biurowych zombie.
W tym tygodniu mam do przygotowania rebranding proszku do prania. Produkt o nazwie Biała Siła nie wiedzieć czemu sprzedaje się słabo, mam więc za zadanie przygotować nowe logo, nazwę i całą kampanię reklamową. Niestety każdy projekt, który zaczynam po kilku czy kilkunastu minutach nakreślania, mimowolnie zaczyna przypominać męskiego członka. Gdybym faktycznie mógł wykonywać pracę tak, jakbym chciał, to świat reklamy wyglądałby zupełnie inaczej. Masz dosyć ręcznego zapierdolu przy garach? Palce marszczą ci się od wody jak sine jaja. Przestań żyć jak pizda z dżungli i skorzystaj z kostek do zmywarki Clean as fuck! Rewolucyjna technologia nieistniejących nanocząsteczek sprawi, że talerze będą białe jak pierdolony śnieg! Kup już dziś! A gdyby tak się zabić? Po prostu wziąć nożyczki i się pochlastać.
Brief dla czerwonych, ASAP, boss dał assignment, y, jest w pół do fuck upa, deadline mamy o siedemnastej, także wiesz, focus na target, y, ogarniasz workflow, nie? O, y, jest pan kanapka.
Równie dobrze można by do mnie mówić po turecku albo kurwa w Swahili jeden chuj. Po kiego wała wyjebałem dwa kafe na kurs angielskiego, skoro w firmach używa się jakiegoś spierdolonego dialektu? Po co w ogóle się rozwijać i poszerzać horyzonty, skoro ludzie oczekują od ciebie znajomości w dziedzinach wymyślonych i nieprawdziwych? Dobra, pierdolę. Dzisiaj piątek, casualowo wyautuje się z biura na rzekomego mita z akantem. Halo?
Siemano, chujku, dawaj na piwko, czekam na ławce.
Okej, będę.
Elo.
No, cześć. Kolega ze studiów. Takim się nie odmawia. Przecież nic człowieka nie łączy mocniej niż studencka niedola i wkuwanie gównodat przed ustnym z historii Unii Europejskiej.